Witajcie. Dzisiaj mamy 11 września. Sobota. Wozimy obornik. Teraz przyjedzie sąsiad, nas załaduje. Zetorek z rozrzutnikiem. Cała brandycka obornika. Patrzcie widzowie, co się stało. Łańcuch. Spinka zgubiona. I drugi załadunek, widzowie. Łańcuch już zrobiliśmy. Dobrze, trochę się zeszło, ale zrobiony. Gotowy. Drugi raz ładujemy. Tyle już jest zrobionego. Nawożonego tutaj, bo nawozimy tylko tu w środek, bo tylko tu będą truskawki. Kolej.
Idzie, widzowie, idzie. Widzowie, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Robimy ostatni przejazd rozrzutnikiem. Ostatni rozrzutnik został. W planach były 3, ale wyszedł jeszcze czwarty. Więc spoczko. Lejemy. Witajcie, mamy 24 września. Siejemy pszenżyto. Zostałem Brodnica. Tu, odmiana Bel Kato. Zostało nam koło hektara. Więc widzimy się już chyba na polu. Witajcie, jesteśmy już na polu. Siejemy pszenżyto, dawka 150 kg na hektar. Tutaj właśnie, jak widzieliście na wstępie, tutaj był dawany obornik, pod truskawki było zostawione 20 arów. Tak jak jest objechane, tak jak jest posadzone tam od boków, to tutaj będzie obornik, tak, a tak to wszędzie pszenżyto. To nie skacze ten zamula, widzowie.
Looking back, I knew I felt so lost. It is hard, but I'll be better now you're gone. I will dry my tears under the neon lights. You can find me here, I'm gonna stay all night. I know I am finally alone again.
Idę widzowie sprawdzić, czy ziarna nie zabrakło i czy rednice się nie przypchały. Trochę co którąś poodblokowuję, no bo się, no, ziemi są trochę. O, tutaj. Dobry przykład. Dobra, pójdziemy zobaczyć, czy ziarna nie zabrakło. Trochę rozgarnę może z tej strony, bo tak z tamtej strony. Tutaj na środku jest jakoś mało tego. Wystarczy. Mam nadzieję, że wystarczy, że nie będzie trzeba jechać po więcej ziarna. Mamy jeszcze worek 25-kilowy w ciągniku.
Looking back, I knew I was.
Zboże zostało nam na styk. Kończymy sianie w tym roku. Został jeszcze tam tylko taki kawałeczek pszenicy, malutki. Dzisiaj 1 hektar posiany. Więc ja się będę z wami chyba żegnał. Pa, pa, do kolejnego materiału.